Cześć kochani, w tym filmie pokażę Wam, jak poruszać się po aplikacji Bajkowe Poddasze, żebyście zawsze mogli znaleźć to, czego chcecie. Tak więc zaczynamy. Tutaj mamy główny ekran aplikacji. U góry widzicie popularne kategorie, więc gdy rozwiniecie sobie te kategorie, klikając na zieloną strzałkę, pojawią się wszystkie. Możecie także je przeklikiwać, przesuwając po prostu w lewo wszystkie kategorie, ale tu macie łatwiej, jest lepszy widok. Macie bajki na dobranoc, darmowe w podróży, edukacyjne, przygodowe, świąteczne, wszystkie bajki i nowości. Wychodzimy z tego. I słuchajcie, to jest takie pogrupowanie bajek ogólne. Jeżeli chcielibyście szybciej znaleźć daną serię, to zapraszam Was na sam dół. Są tutaj playlisty i także możecie rozwinąć je strzałeczką. Klikamy w strzałkę i wyskakują wszystkie serie. Są tutaj te bajki lepiej pogrupowane, więc kiedy klikniecie w taką serię, na przykład Tysia i Felcia, to tutaj macie wszystkie bajeczki z danej serii. Możecie je odtworzyć wszystkie, klikając na przycisk Odtwórz wszystkie i wtedy będą włączały się jedna za drugą lub możecie kliknąć w daną bajkę i wysłuchać tylko tej jednej. Jest w aplikacji bardzo przydatna funkcja, taka jak tworzenie własnych playlist. Więc wybieramy jakąkolwiek bajkę, dajmy na to Tysia i Felcia w zoo. Klikamy u góry trzy kropki, dodaj do playlisty, utwórz nową playlistę i nazywamy ją. Dajmy na to, że jest to ulubiona bajka Marysi, więc wpisujemy Marysia, zapisz, zapisz. I wracamy do głównego widoku poprzez Home. I zjeżdżamy właśnie na sam dół i widzimy w playlistach, że już pojawiła się playlista o nazwie Marysia. Wchodzimy i jest tutaj ta bajka. Gdy znów klikniemy na trzy kropki u góry, możemy zmienić tę nazwę, możemy usunąć wybrane bajki bądź usunąć całą playlistę. Usuń i playlisty nie ma. Na różowym banerze zawsze wyskakuje nowość, czyli nowa bajka, piosenka, podkład, śpiewnik, zagadka, kolorowanka czy zabawa do druku. I zawsze, gdy w to klikniecie, przekieruje Was do danej rzeczy. Następnie mamy sekcję Ostatnio słuchane. Tutaj także możecie kliknąć w strzałkę i rozwinie się Wam cała lista audiobajek, które ostatnio były słuchane oraz widzicie tutaj, widać moment zatrzymania słuchania, więc możecie wrócić do tego momentu, w którym dziecko skończyło słuchać. Następnie widzimy sekcję Pobrane. Jeżeli znajdujecie się w trybie, gdzie nie ma internetu, możecie sobie pobrać daną bajkę, wchodząc w nią i tu klikając Taki znaczek pobrania. Klikamy pobierz. Widzimy, że on zmienia kolor na różowy i kiedy zmieni ten kolor, wchodzimy do sekcji pobrane i wtedy ta bajka tutaj na dole nam się pobrała. Co więcej, mamy dział tutaj na dole obok Home ulubione. Możecie sobie zawsze każdą bajkę dodać do ulubionych, więc na przykład wchodzimy na Franka i Janka. Widzicie, obok przycisku odtwórz jest serduszko. Klikam i wtedy znów wracam do ulubionych i bajka Nasz Szałas pojawiła się w sekcji ulubione. Kolejna bardzo przydatna funkcja. Wchodzimy sobie w jakąś bajkę, na przykład Mali sąsiedzi Piotrusia i klikamy u góry ten tekst bajki usypianki i od razu przenosi nas do wszystkich bajek usypianek, więc szybciutko możecie się cofnąć do tej kategorii. Kolejna rzecz, która jest w aplikacji, to wyszukiwarka. Na samym środku na dole widzicie jest szukaj, wpisujemy tutaj i na przykład chcemy Tysia i Felcia w zoo. O, i mamy daną bajkę, klikamy i odtwarzamy. Więc tak szybko możecie sobie też wyszukać to, czego chcecie. Kolejna rzecz to dodatki. W dodatkach znajdują się playlisty z piosenkami, podkładami, śpiewniki, kolorowanki i kolejna rzecz to profil. W profilu macie konto, tutaj są Wasze dane. Możecie podzielić się aplikacją z innymi, udostępnić znajomym, do czego Was bardzo zachęcam. Jest mi bardzo miło, kiedy dochodzą nowe osoby, nowe rodziny i nowe dzieciaczki przede wszystkim, którym podobają się bajki. Następnie jest subskrypcja. Tutaj możecie wejść w Zarządzaj subskrypcją i możecie tą subskrypcją sterować. Co myślisz o aplikacji? Więc tutaj możecie napisać do mnie wiadomość, jeżeli Wam coś nie działa, coś się ścina, nie wiem, macie jakiś problem, nie wiecie co robić, to piszecie do mnie, wpisujecie swojego maila, wysyłacie wiadomość i ja dostaję tę wiadomość na skrzynkę mailową. I jeżeli jest jakiś problem, to po prostu zaczynamy działać. Jeżeli macie jakieś pytania, bądź trzeba jeszcze coś wyjaśnić, to piszcie do mnie, kochani, jestem dla Was. Trzymajcie się, pa!